Szok i niedowierzanie, przepowiednia o wojnie między Iranem a Stanami Zjednoczonymi realizuje się praktycznie na naszych oczach. Dzisiaj na temat bardzo nieciekawej sytuacji niebezpiecznej dla świata, a więc pożary na dwóch tankowcach, pożary, które strawiły praktycznie całą zawartość tankowców, które zawierały ropę naftową. No praktycznie sytuacja, która może doprowadzić do konfliktu między Iranem a Stanami Zjednoczonymi. Czy zatem jesteśmy przed dzień wybuchu III wojny światowej, przepowiednie jasnowidza Jackowskiego, przepowiednie tej siostry Łucji, to wszystko praktycznie się realizuje na naszych oczach, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, pożar dwóch tankowców w cieśninie Ormuz, gdzie praktycznie przepływa 30% całej ropy naftowej na świecie przez tą właśnie cieśninę. Strategiczne tak naprawdę miejsce. Doszło praktycznie do pożaru dwóch tankowców. Stany Zjednoczone od razu jakby obwiniły za to Iran. Iran mówi, że nie ma nic z tym praktycznie wspólnego. Pojawiły się nawet zdjęcia satelitarne, że pożar ten było widać nawet z dużej odległości, tak? Praktycznie z kosmosu było widać ten pożar, ogromny tak naprawdę pożar. No i teraz to może być przyczynek, to właśnie to jest to, co ja mówiłem, tak? W jednym z filmów dotyczących wybuchu III wojny światowej, że tam jest sytuacja napięta między Iranem a Izraelem, między Iranem a Stanami Zjednoczonymi i na przykład może dojść do sabotażu, który doprowadzi ostatecznie do na przykład wybuchu III wojny światowej. I tutaj Unia Europejska oraz ONZ, no one wzywają tak naprawdę do powściągliwości w wszelkich działaniach, tak żeby wyjaśnić praktycznie całe to zdarzenie. Wiadomo, że tak naprawdę te tankowce nie zostały ostrzelane w sensie z rakiet, tylko prawdopodobnie zostały tam podłożone miny czy jakieś ładunki wybuchowe i na skutek właśnie tego wybuchły. Natomiast rzeczywiście no, jest to niebezpieczna tak naprawdę sytuacja. Oczywiście tutaj to jest strata tych dwóch tankowców, tak, ale są takie obawy, że tutaj Iran może zablokować całkowicie właśnie tą cieśninę i w ten sposób nie będą mogły przepływać tam tankowce nie będą mogły po prostu przepływać tankowce z ropą naftową. To jest cieśnina Ormuz w Zatoce Omańskiej, gdzie praktycznie przez tą cieśninę transportowane jest 30% ropy naftowej, całych zasobów na całym świecie, tak? Także no, widzimy, że sytuacja coraz bardziej się zaognia. To jest też ciekawe w kontekście przepowiedni. Niektóre przepowiednie właśnie mówiły, że w 2019 roku dojdzie do wybuchu III wojny światowej, praktycznie 100 lat po tym, jak bolszewicy zaatakowali Polskę, bodajże ile 80 lat, tak, od zakończenia II wojny światowej, że dojdzie do wybuchu właśnie tutaj III wojny światowej i że to wszystko będzie związane z Bliskim Wschodem, tak, z Bliskim Wschodem i później Praktycznie kolejne państwa będą przyłączać się tutaj do działań wojennych. No szokująca sytuacja. Ja też mówiłem w jednym z filmików, że praktycznie ta napięta sytuacja między Iranem a Izraelem może spowodować, że może dojść do sabotażu, tak, a więc inne mocarstwo na przykład rzuci jakieś bomby czy rakiety na Iran. W tym przypadku, no tutaj byśmy mieli na przykład spór o tankowce, które przepływają przez tą cieśninę Ormuz, co doprowadzi ostatecznie do wojny, tak, do konfliktu. Wiemy praktycznie, że Stany Zjednoczone, no to praktycznie są już na krawędzi, tak, żeby doszło do wojny. Wcześniej były sankcje gospodarcze, jeśli chodzi o Iran. Przecież była sytuacja, gdzie praktycznie Izrael, premier Izraela wystąpił na konferencji prasowej, przedstawił dziesiątki segregatorów oraz płyty DVD i mówił o tym, że praktycznie Izrael, wywiad Izraela, Mossad ma podstawy do tego, tak tutaj solidne dowody, że właśnie Iran jest w stanie w każdej chwili zniszczyć praktycznie Izrael, tak? No szokująca sytuacja, a praktycznie w tle ropa naftowa. Tutaj też trzeba pamiętać, że no to jest konflikt, który odbije się tak naprawdę na nas wszystkich, tak? Ktoś powie, no tak, ale co mnie to interesuje, to jest Bliski Wschód, co ja mam z tym tak naprawdę wspólnego? No to ma wspólnego, że jeżeli będą tam się toczyć walki, to podrożeje po prostu benzyna na stacji benzynowej, a więc będziemy płacić po prostu więcej za benzynę, a praktycznie z benzyny każdy z nas korzysta, nawet ci ludzie, którzy nie są po prostu kierowcami, no to kupują pieczywo, kupują produkty, które są transportowane do sklepu samochodem, tak? Jeździmy komunikacją, wzrosną bilety, wzrosną po prostu paliwo na stacjach, a co za tym idzie, wzrosną inne ceny, tak? Już praktycznie odnotowano bezpośredni wzrost ceny ropy naftowej, ona wzrosła o 4%, tak, na rynku. No ale wiadomo, rynek to po prostu, to też są emocje, raz ta baryłka cena idzie w górę, raz w dół, ale już było widać po prostu, że praktycznie bezpośrednio po tym zdarzeniu ta cena baryłki wzrosła 4%. Co będzie w momencie, kiedy na przykład ta cieśnina będzie przedmiotem sporu albo też walk, będzie zniszczona albo będzie zaminowana i na przykład tam będzie uniemożliwione przesyłanie właśnie ropy naftowej. Wtedy no, można się spodziewać, no oczywiście świat dalej będzie funkcjonował, bo to będzie 70% jeszcze pozostanie ropy naftowej, ale to może doprowadzić do tego, że właśnie ceny ropy mocno wzrosną, tak, i to my wszyscy praktycznie odczujemy. Także rzeczywiście ten konflikt ma realne znaczenie, realne przełożenie praktycznie dla nas wszystkich. Tutaj przede wszystkim jest spór między Iranem a Stanami Zjednoczonymi. Tutaj za te praktycznie ataki na te tankowce od razu Stany Zjednoczone obwiniły Iran, tak? Natomiast Iran od razu mówi, nie, nie, my nie jesteśmy po prostu winni. No i teraz praktycznie tak szukać winnego, kto jest temu winny. I to jest największy tutaj konflikt, jeśli właśnie chodzi o ten spór. Także ten spór na dobrą sprawę może to być jak taka trąba powietrzna, który praktycznie w ten spór będą brać udział inne państwa, tak, inne państwa związane właśnie z Bliskim Wschodem, Arabia Saudyjska, Iran, tutaj Turcja, Izrael, Stany Zjednoczone, te państwa mogą praktycznie wziąć w tym udział. No szokujące działania. Tutaj warto wspomnieć, że to teraz były takie dwa ataki na te tankowce, natomiast wcześniej już były próby na przykład zatrzymania tankowca, próby tutaj zaatakowania tankowca, jednego z wielu tak naprawdę, no bo tych tankowców bardzo dużo przepływa każdego dnia. Natomiast no to nie były takie spektakularne, tu były teraz spektakularne praktycznie próby. No i sytuacja jest nieciekawa, tak, sytuacja jest nieciekawa, bo to jest nie tylko kwestia sporu między Iranem a Izraelem, a to też jest kwestia biznesowa. Przecież ta ropa nie trafia tylko do Stanów Zjednoczonych, to nie jest tak, że tylko tą cieśniną płynie ropa, która do Stanów Zjednoczonych, to jest ropa, która trafia na cały świat. Także to może doprowadzić rzeczywiście do konfliktu globalnego, czyli wojna nad Zatoką Omańską w cieśninie Ormuz, tak? Tam się właśnie może rozpocząć te działania. Tutaj warto wspomnieć też na jeden fakt, że na przykład w Syrii mieliśmy do czynienia z regularnymi walkami, dzisiaj już te walki praktycznie przygasły. Natomiast ciekawa sytuacja jest taka, że te wojska, które miały miejsce, walczyły w Syrii, na dobrą sprawę to były wojska rosyjskie i amerykańskie, te wojska wcale nie wycofały się z Syrii. One się przegrupowały po prostu, natomiast one się nie wycofały tak, że wróciły do Rosji czy też do Stanów Zjednoczonych, czyli tak jakby po prostu te wojska wiedziały, że niedługo będą brać udział w innych działaniach, tak? A niektórzy mówią nawet, że idą dalej, tak? O krok, mówią, że Syria była tylko poligonem doświadczalnym do ewentualnych działań zbrojnych, które będą mieć miejsce na Bliskim Wschodzie. No nieciekawa sytuacja, zwłaszcza że wiemy, że praktycznie Iran dysponuje bombą atomową, albo przynajmniej jest w stanie stworzyć w bardzo szybkim czasie broń atomową, więc to też jest niebezpieczne jakby dla tych państw w pobliżu. Z kolei Izrael też nie jest bezbronny, bo ma takiego wsparcie silnego brata, można powiedzieć, Stanów Zjednoczonych, ale też Izrael może też dysponować głowicami nuklearnymi, niekoniecznie, które muszą być zlokalizowane na ich terenie. Także no tutaj naprawdę szykuje się potężny, potężny praktycznie konflikt, tak, konflikt. Wiemy, że no już od tych czasów wojennych mnóstwo czasu minęło, czy dużo czasu minęło. Taki konflikt na pewno byłby na rękę niektórym przywódcom, tak, żeby rzeczywiście tutaj znów gospodarka się rozruszała, bo wiemy o tym, że przecież nic lepiej nie rozrusza gospodarki jak właśnie konflikty militarne, tak, to ma wpływ na praktycznie tutaj na gospodarkę, cały przemysł zbrojeniowy, zapasy, stały sprzęt wojskowy jest wykorzystany, w to miejsce wchodzi nowy. No a to wszystko jest praktycznie miejsce zapalne, tak, to też jest po prostu wszystko praktycznie miejsce zapalne. Także rzeczywiście zobaczymy, jak ta sytuacja będzie się rozwijać, tak, no bo może się okazać, że tutaj, no niektórzy mówią w ten sposób, że tam w ten rejon zostanie wysłany lotniskowiec, który będzie szczeg bezpieczeństwa tych tankowców. No ale to na dobrą sprawę jest mało prawdopodobne, żeby każdego dnia dziesiątki czy też setki właśnie tych tankowców, co przypłynie, no zobaczcie sobie, to 30% światowego zapotrzebowania, to są ogromne ilości i praktycznie każdy miałby być eskortowany, to jest mało prawdopodobne, tak, żeby rzeczywiście tutaj to eskortować, a z kolei stworzyć taką kurtynę powietrzną, która miałaby zabezpieczyć, no a co by się stało, gdyby na przykład jakaś rakieta zbłąkana trafiła rzeczywiście w ten statek, tak, który byłby wypełniony praktycznie po brzegi ropą naftową, to też po prostu jest niesłychana rzecz. Także napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Zobaczymy rzeczywiście, jak zakończy się ten konflikt. No ale może to jest taka sytuacja, że tu wcale nie jest rzeczywiście winny Iran, ani też Stany Zjednoczone, a może to być sabotaż właśnie ze strony innego mocarstwa, które chce wykorzystać tą sytuację kryzysową i specjalnie chce dokonać właśnie sabotażu, żeby skłócić te państwa, żeby doszło do wybuchu wojny. Taka też jest tutaj możliwy taki scenariusz. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.